Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Dołącz do kapitałów, którymi zarządzam. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam!
Witam serdecznie o poranku. Co z giełdą w lipcu? Tym będziemy się dzisiaj zajmować, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Ale na samym początku tradycyjnie zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Zaczynamy. Co z giełdą w lipcu? Rozpoczynamy od czynników ryzyka, które mogą zaburzyć schematy, które w ostatnich latach, w ostatnich dziesięcioleciach kształtowały się na rynkach finansowych, więc pierwsze ryzyko jest oczywiście związane z polityką we Francji. Widzimy tutaj, że wyniki pierwszej tury wyborów we Francji raczej zmniejszają potencjalne ryzyko, a nie go zwiększają, co widać na tym kolejnym pierwszym wykresie w tle, a kolejny, czyli spready między francuskimi a niemieckimi obligacjami się zwężają, więc to też jest pozytywna informacja dla tych, którzy obawiają się, że lipiec może przynieść spadki indeksów giełdowych. Z ostateczną decyzją i z ostatecznymi wnioskami należy poczekać jeszcze kilka dni, kiedy już będzie wiadomo, jakie są wyniki wyborów we Francji, w którą stronę może podążyć francuska polityka, zwłaszcza polityka wewnętrzna związana z deficytem fiskalnym, który jest przez rynek obligacyjny teraz w szczególności obserwowany i będzie dyskontowany w kolejnych miesiącach, w kolejnych okresach. To jest naprawdę bardzo istotne, żeby zrozumieć, w którą stronę podąży francuska polityka gospodarcza. A sama inflacja w Europie, w Eurolandzie zaczyna tworzyć swoje minimum i teraz każdy kolejny miesiąc może nam przynieść próbę odwrócenia pozytywnych tendencji na inflacji, chociaż wczoraj słowa prezes Lagarde oraz prezesa Powella sygnalizowały, że ścieżka raczej dezinflacyjna powinna być rozgrywana przez gospodarkę w formie zachowania inflacji. Dzisiaj poznamy także miernik inflacji producenckiej, czyli inflację PPI. Jak widzimy tutaj na rynku cały czas obstawiana jest deflacja w ujęciu rok do roku. Natomiast zobaczymy, czy i jaka jest skala wychodzenia z tej deflacji. Ze Stanów Zjednoczonych poznamy też kilka super ciekawych danych makroekonomicznych. Najmniej znaczące to są zamówienia na dobra trwałego użytku, zamówienia fabryczne. Cotygodniowy raport z rynku pracy ma już większe znaczenie, większą siłę rażenia. Zdecydowanie ważniejszy jest raport ISM o sektorze, dla sektora usługowego, który poznamy o godzinie 16, ale rynek, inwestorzy czekają na dane z rynku pracy, czyli wskaźnik ADP, który poznamy o godzinie 14:15. No i dzisiaj zapraszam serdecznie wszystkich na kanał o godzinie 14:10. Zrobimy sobie live'a z komentarzem, szybkim komentarzem do tych danych, więc naprawdę zachęcam, żeby o 14:10 wrócić na kanał i z nami tutaj obserwować i interpretować wydarzenia, które będą miały miejsce. Moim zdaniem te dzisiejsze dane, a zwłaszcza piątkowe, będą bardzo istotne. Rynek powinien na nie reagować, ale im dane gorsze, tym lepiej powinien rynek na nie reagować, rynek giełdowy, a interpretacja powinna być następująca. Jeżeli dane będą słabe, będzie to zinterpretowane jako zachęta do tego, żeby szybciej zakładać obniżki stóp procentowych. Teraz jest 75% szansy, że we wrześniu będzie obniżka stóp procentowych, więc giełdy powinny zacząć rosnąć, a jeżeli dane będą lepsze, to giełdy też powinny rosnąć, chociaż moim zdaniem w mniejszej skali, z powodu tego, że będzie to interpretowane jako informacja, że gospodarka cały czas się rozwija i że jest szansa na obserwację polepszających się wyników amerykańskich przedsiębiorstw. Dlatego też moim zdaniem jest 75-80% prawdopodobieństwa, że bez względu na to, jakie dzisiejsze dane się pojawią, indeksy giełdowe zareagują wzrostami, że będą one, te dane, pozytywnie odebrane przez rynek finansowy. Jeszcze raz przypomnę, dzisiejsze dane mają znaczenie, ale to dopiero te piątkowe mają ogromne, mają największy potencjał do tego, żeby wpłynąć na zmienność na rynkach finansowych. No i co z giełdą w lipcu? Jak widzimy, nie udaje się zmaterializować strachów, które wynikały z tego, jaki był przebieg ostatniej sesji giełdowej w czerwcu. Wczorajsza sesja zanegowała wszystkie potencjalne lokalne strachy na indeksie Standard & Poor's. No i dzisiaj optymizm widoczny jest na kontraktach terminowych na DAX. Widzimy też bardzo wyraźny wzrost na indeksach giełdowych w Japonii. Widzimy także nawet lekkie wzrosty na giełdach w Chinach, więc optymizm moim zdaniem jest uzasadniony i zwiększa to szansę na to, że indeks WIG20 obroni poziom 2500 punktów. A jeżeli do tego dodamy umocnienie polskiego złotego, gdybyśmy przekroczyli barierę 4 zł na dolar złotym, no to w takiej sytuacji szturm na opory 2600, 2650 powinien być tylko kwestią czasu, a dopiero dalsze umocnienie polskiego złotego moim zdaniem dawałoby potencjał do tego, żeby przebić te potężne opory, które wynikają z przebiegu poziomów oporu z ostatnich lat. Przypomnę, te opory mają 12 lat historii, więc są naprawdę bardzo, bardzo znaczące. No i teraz już konkretna odpowiedź, co z giełdą w lipcu? No i na uwagę zasługuje statystyka, która nam jednoznacznie pokazuje, że na przestrzeni wielu ostatnich lat indeksy giełdowe w Europie zaliczają lipiec jako jeden z najlepszych miesięcy do inwestowania na rynku akcyjnym. Widać tutaj na tej statystyce.
Lepsze miesiące to jest tylko kwiecień oraz listopad i grudzień, więc dla Europy ten okres początku trzeciego kwartału powinien być bardzo optymistyczny, więc moim zdaniem, jeżeli tylko ryzyko polityczne zaniknie we Francji, to optymizm się odrodzi i będziemy powielać te schematy związane ze statystyką. Ale jeszcze lepiej wygląda ta statystyka dla indeksu Standard & Poor's. Tutaj pomiary prawie z ostatnich prawie 100 lat pokazują, że lipiec jest najlepszym miesiącem do inwestowania w ujęciu miesiąc do miesiąca na indeksie Standard & Poor's. Dlatego też jest moim zdaniem ogromnie duże prawdopodobieństwo właśnie, że po danych z rynku pracy, po danych o inflacji w przyszłym tygodniu indeksy giełdowe ruszą bardziej do góry i będą przygotowywały się na wyniki Nvidii, które w połowie sierpnia będą miały miejsce. No i moim zdaniem właśnie do okolic połowy sierpnia ta tendencja wzrostowa powinna być obserwowana. Tak wynika ze statystyki i moim zdaniem, jeszcze raz potwierdzę, jest 75-80% prawdopodobieństwa, że indeksy giełdowe właśnie w lipcu pójdą w górę i że będzie ten miesiąc zaliczony do tych optymistycznych i tendencje wzrostowe będą obserwowane. Ale proszę pamiętać o tym, że jeszcze w tym roku mamy wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. I na tym kolejnym wykresie widzimy ścieżki zachowania indeksu Standard & Poor's w roku wyborczym versus tego, co się dzieje w tym roku, w 2024 roku. 2024 to jest ta czerwona linia. I jak widzimy, poruszamy się zgodnie z tendencjami, które przeważają w roku wyborczym. Rok wyborczy przynosi statystycznie dobre wyniki na indeksach giełdowych. No i jest moim zdaniem duże prawdopodobieństwo, że właśnie tak będzie w całym 2024 roku, a ścieżka zachowania indeksu Standard & Poor's jest nawet bardzo optymistyczna, więc być może nawet będziemy powielać ten najbardziej skrajnie optymistyczny scenariusz. Tak wynika moim zdaniem z obserwacji zachowania indeksu Standard & Poor's w pierwszej połowie tego roku. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, moim zdaniem też wynik nawet sięgający 80, 85, a nawet 90%, że cały kolejny okres półrocza, czyli drugie półrocze tego roku też przyniesie dalsze wzrosty indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych i że cały rok 2024 zostanie zaksięgowany jako też korzystny do inwestowania na rynku akcyjnym. Zobaczymy, jak będzie, natomiast moim zdaniem jest na to bardzo duża szansa. Ale także rynek opcyjny pokazuje, sygnalizuje, gdzie należy oczekiwać zmienności na rynku. No i w tym wypadku widzimy że lipiec według rynku walutowego ma być najbardziej zmienny na rynku jena japońskiego, więc inwestorzy boją się po prostu o to, że interwencja jakaś może się pojawić, a systematycznie para dolar do jena rośnie i te tendencje, które widzimy, dają potencjał ku temu, żeby nawet zakładać, że 170 na parze dolar do jena może mieć wkrótce, możemy wkrótce obserwować po prostu strategia carry trade wykorzystywana przez inwestorów do tego, żeby inwestować kapitały, funkcjonuje i będzie tak moim zdaniem do czasu, kiedy tendencje wzrostowe na indeksach giełdowych w Stanach Zjednoczonych będą kontynuowane. Na samym eurodolarze nic naprawdę się nie dzieje. Jesteśmy znowu wewnątrz tej trzytygodniowej konsolidacji na bardzo małej zmienności. No i dane dzisiaj mają potencjał do tego, żeby wywołać ruch, zwłaszcza będą miał potencjał te dane w piątek. Więc jeżeli się dzisiaj nic nie wydarzy, to przypomnę, jutro mamy święto w Stanach Zjednoczonych, więc rynek na pewno się nie wybije z konsolidacji. A jeżeli się dzisiaj nic nie wydarzy, to poczekamy z jakimś kolejnym ruchem dopiero na wydarzenia, które będą miały miejsce w piątek. Amerykańskie obligacje wczoraj złapały oddech. Inwestorzy zaczęli przeceniać obligacje, bo zwiększa się prawdopodobieństwo, że prezydentem zostanie Donald Trump. Ale przypomnę, Donald Trump dopiero musi wygrać te wybory. Te wybory są dopiero za 5 miesięcy, więc moim zdaniem zachowanie obligacji jest zdecydowanie przedwczesne. A na uwagę zasługuje oczywiście to, że przed nami ciekawe wydarzenia, dane makroekonomiczne z rynku pracy oraz dane o inflacji w przyszłym tygodniu. To one będą miały potencjał do tego, żeby wywołać zmienność i ruch na amerykańskich obligacjach. Więc ostatecznymi wnioskami poczekałbym właśnie przede wszystkim na dane o inflacji w przyszłym tygodniu i dopiero wtedy będziemy wiedzieć więcej, co się dzieje. Ale obligacje, jak i rentowności papierów dziesięcioletnich pokazują, że rejon 4,50 to jest miejsce, które ma bardzo duże znaczenie i jest punktem odniesienia. Na rynku walutowym widzimy także, że zmniejsza się niedźwiedzie nastawienie dla funta brytyjskiego. Jest ono najmniejsze od 2017, dlatego też jest coraz większe prawdopodobieństwo, że funt brytyjski będzie się umacniał. Na rynku surowcowym naprawdę stabilizacja poza może wyjątkiem ropy naftowej, ale na rynku złota, na rynku miedzi, na srebrze, na różnych innych surowcach naprawdę niewiele się dzieje. Natomiast negatywne informacje dobiegają nas z Bitcoina, gdzie zbliżamy się znowu do wsparcia 57-60 tysięcy dolarów. I jeszcze raz przypomnę, co widać na wykresie, jest to miejsce, gdzie przebiega dolne ograniczenie pięciomiesięcznego kanału spadkowego formacji, która tutaj która teraz powstaje na wykresach, oraz miejsce, gdzie przebiega średnia 200-sesyjna. Ma to duże znaczenie, więc każdy spadek poniżej 60 tysięcy dolarów znowu może być zinterpretowany jako okazja dla tych wszystkich, którzy liczą na nawrót tendencji wzrostowej jako tendencji dominującej, a polski złoty moim zdaniem ma potencjał ku temu, żeby się umacniać, ale pod warunkiem, że ten euro-dolar pójdzie w górę. Tak samodzielnie jest mała szansa na to, że polski złoty będzie nam tutaj pokazywał jakąś nową tendencję. Tu też na polskim złotym od kilku dni jesteśmy w konsolidacji. Dzięki za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i widzimy się i słyszymy dzisiaj o godzinie 14:10 w komentarzu na żywo z szybkim komentarzem do danych z rynku pracy. Trzymajcie się dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć.